Witajcie w kolejnym odcinku Wojskowych Newsów. Niestety mój głos dalej nie domaga, ale mam nadzieję, że dzisiaj uda się nagrać odcinek mimo wszystko. Dlatego zapraszam. Zaczynamy od świetnej wiadomości, a mianowicie Orka powraca. Nasz minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak zapowiedział, że jeszcze w tym roku ponownie ruszy program Orka, czyli zakup dla polskiej marynarki wojennej okrętów podwodnych. Jeśli dobrze mnie oglądacie, a zapewne tak jest, to wiecie, że często nawiązywałem do tego programu i ubolewałem, że mimo wielu dużych zakupów dla polskiego wojska nic nie było słychać o nabyciu łodzi podwodnych. Ale minister M O N postanowił ulżyć moim cierpieniom i zapowiedział powrót programu. Co teraz? Teoretycznie przetarg, ale całkiem możliwe, że będzie to szybka procedura, tak jak w przypadku Miecznika, a nie znowu ciągnący się przez lata program. Wiemy także, że oprócz samych łodzi będziemy chcieli offsetu w postaci transferu technologii i zapewne budowę przynajmniej większości okrętów w Polsce. Na razie brak informacji, ile dokładnie chcemy zakupić okrętów, ale myślę, że będą to minimum trzy jednostki. Jedną z ich zdolności ma być możliwość używania pocisków manewrujących. Kto może wziąć udział w przetargu? Wydaje się, że naturalnym kandydatem do tego przetargu będą Francuzi, Niemcy oraz Szwedzi, czyli kraje, które już wcześniej chciały nam sprzedać swoje okręty. W obecnych warunkach ciekawym kierunkiem może być również Korea, która sama zaczęła dla siebie produkować ten rodzaj uzbrojenia i co warto podkreślić, ponad osiemdziesiąt procent części produkuje koreański przemysł. Obecnie stan naszych sił podwodnych to...
To jest dramat. To jest dramat.
Posiadamy jeden okręt podwodny O R P Orzeł typu Kilo, zwodowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, czyli z grubsza czterdzieści lat temu. I tu robi się poważny problem, ponieważ budowa łodzi podwodnych trochę trwa i łatwo utracić zdolności zarówno od strony wyszkolenia załogi, jak i serwisu. W związku z tym mam nadzieję, że do czasu wejścia do służby nowych okrętów uda się wyleasingować choć jeden okręt podwodny. Niestety trzeba z przykrością przyznać, że ten program był zbyt długo odkładany i teraz będziemy za to płacić wysoką cenę. Ale jak to mówią, lepiej późno niż wcale. Rumunia kupuje okręty podwodne. My tu o Orce, która ponownie rusza z kopyta w Polsce, a tymczasem Rumunia, która dzięki dużym zakupom dość często pojawia się w wojskowych newsach, jest już krok przed nami. Mianowicie Rumuni zdecydowali, że chcą zakupić francuskie łodzie podwodne typu Scorpène.
Kontrakt na dwie łodzie ma wynieść ponad dwa miliardy euro i zająć około ośmiu lat. Oczywiście kontrakt nie będzie zawierał wyłącznie łodzi podwodnych, ale także wsparcie logistyczne, koszty szkolenia czy uzbrojenie. Wykonawcą będzie francuska spółka Naval Group. Francuskie łodzie mają napęd diesel elektryczny. Długość jednostki to prawie siedemdziesiąt metrów, a załoga to tylko trzydziestu jeden marynarzy. Podstawowe uzbrojenie to sześć wyrzutni torped kalibru pięćset trzydzieści trzy milimetry, a na pokładzie może być przechowywanych do osiemnastu torped. Scorpèny zyskały także odbiorców zagranicznych. W swojej flocie mają je już Chile, Malezja, Indie czy Brazylia. Autonomiczność tego okrętu to siedemdziesiąt dób. Kupimy samoloty wczesnego ostrzegania i kontroli powietrznej. Taką informację przekazał oczywiście szef polskiego M O N. Początkowo nie było informacji, jaki dokładnie typ samolotu kupimy, tylko tyle, że kraj, z którym negocjujemy, to Szwecja. W związku z tym pojawiły się głosy, że może chodzić o Saab Global Eye. Ale jak to ostatnio bywa, doprecyzowaniem informacji ministra zajął się rzecznik Agencji Uzbrojenia pułkownik Krzysztof Płatek. Teraz już wiemy, że chodzi o dwa samoloty Saab trzysta czterdzieści B A E W trzysta. Dlaczego tak? Są to samoloty starszego typu niż Global Eye, ale są do wzięcia na CITO, ponieważ wcześniej używały je Zjednoczone Emiraty Arabskie i po dostarczeniu im właśnie Global Eye zwróciły je Szwecji. Na Global Eye musielibyśmy czekać prawdopodobnie około pięciu lat, patrząc na czas dostarczenia tych maszyn do Emiratów czy Szwecji, która swoje samoloty ma otrzymać w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, a zamówiła je w dwa tysiące dwudziestym drugim. Jednostki, które chcemy przejąć, to modele, które weszły do służby w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, ale były modernizowane w dwa tysiące szóstym. Nośnikiem radaru jest turbośmigłowcowy S sto D Argus, który może przebywać w powietrzu, i tu zależy od źródła, bo różne dane znalazłem, od pięciu do ośmiu godzin, więc nie jest to zbyt długo, ale nie ma co teraz wybrzydzać. Zasięg maksymalny radaru to czterysta pięćdziesiąt kilometrów. Docelowo pułkownik Płatek podkreślił, że w przyszłości możemy zakupić bardziej nowoczesne rozwiązanie. Z pewnością dla polskiego wojska zakup tych samolotów to dobra informacja, bo takich obiektów po prostu potrzebujemy. A jak pokazują ostatnie miesiące, nasza przestrzeń powietrzna musi być dobrze nadzorowana i chroniona. Czy Holandia wzmocni swoje siły pancerne? Wielokrotnie informuję o licznych zakupach wojskowych krajów Europy Środkowo-Wschodniej. Oczywiście to nie tak, że zachód Europy nie robi kompletnie nic w tej materii, no ale nie ma co tego porównywać. Ale tutaj należy wspomnieć pozytywnie o Holandii. Ostatnio zakupiła ona wieloprowadnicowe wyrzutnie Puls.
A teraz wszystko wskazuje na to, że holenderska armia otrzyma nowe czołgi podstawowe. Przynajmniej tego chce tamtejsza scena polityczna, gdzie porozumienie w tej sprawie jest bardzo szerokie. Holandia swego czasu posiadała dość liczną flotę czołgów Leopard dwa, którą zmodernizowano do wersji A pięć, a potem A sześć N L, ale później flotę wystawiono na sprzedaż, gdzie większość z nich odkupiła Finlandia. Teraz głównym trzonem wojsk pancernych jest Międzynarodowa Jednostka Pancerna, w której są również Niemcy. W latach dziewięćdziesiątych Holandia posiadała ponad czterysta Leopardów, no ale ostatnie lata to przede wszystkim cięcia w siłach zbrojnych, które nie ominęły także Holandii. Ostatnią jednostkę, która posiadała czołgi, rozwiązano w dwa tysiące jedenastym roku. Na razie brak dokładnych szczegółów kiedy, ile i jakie to będą czołgi, ale możemy być prawie pewni, że będą to najnowsze warianty Leopardów w wersji A osiem. Niezależnie od tego cieszy fakt, że również Europa Zachodnia zaczyna poważnie podchodzić do kwestii odbudowywania swoich zdolności wojskowych. Niemcy oficjalnie zamawiają nowe Leopardy. Niemcy podpisali umowę z producentem Leopardów dwa K M W na dostawę osiemnastu czołgów w nowej wersji A osiem. Mają one uzupełnić egzemplarze Leopardów dwa A sześć, które zostały przekazane Ukrainie. Ale to nie wszystko. Jednocześnie podpisano umowę ramową na dostawę nawet stu pięciu nowych czołgów w najnowszej wersji w cenie za prawie dwa i pół miliarda euro. Co warto zaznaczyć, mają to być nowe czołgi, a więc budowane od zera, a nie modernizacja starszych wariantów do najnowszej konfiguracji. Nie ma dokładnie opisanej specyfikacji Leo w wersji A osiem, ale na pewno ma być uzbrojony w system ochrony aktywnej Trophy, ma posiadać nowe opancerzenie, a także lepszą jednostkę napędową. Bazą do jej budowy mają być rozwiązania z wersji dwa A siedem V, a także Leopardów budowanych dla Węgier. Nie ma co ukrywać, że zamówień na Leopardy jest coraz więcej i K M W musi znacznie zwiększyć swoje moce produkcyjne. Według zapowiedzi jest to możliwe, a zatem miejmy nadzieję, że takie kroki zostaną wkrótce poczynione. Ale to nie jest jedyny zakup Bundeswehry. Ogłoszono zamówienia kolejnych dwunastu dział Panzerhaubitze dwa tysiące i dołączą one do dziesięciu zakontraktowanych w marcu. Działa mają być fabrycznie nowe. Niemcy przekazały Ukrainie oficjalnie czternaście haubic, zatem jak łatwo policzyć, obecne zamówienie jest większe niż to, co dostała Ukraina. Zatem Niemcy zwiększają ilość posiadanych pancerów. Coraz więcej krajów chce wspierać Ukrainę w nabyciu F szesnaście. Kilka miesięcy temu temat tabu. Dziś jest już pewne, że Ukraina w najbliższych miesiącach otrzyma F szesnaście. Powstaje koalicja samolotowa, w której prym wiodą Holandia i Dania. Do grona krajów, które w różny sposób chcą wesprzeć projekt, dołączyły Belgia, Norwegia, Wielka Brytania, Portugalia oraz Polska. Oczywiście jedną z głównych ról będą miały Stany Zjednoczone. Szkolenia mają ruszyć w najbliższych tygodniach i mają potrwać od czterech do sześciu miesięcy. Chociaż szef dyplomacji Unii stwierdził, że takie szkolenia już trwają między innymi w Polsce. Jednak te rewelacje zdementował Mariusz Błaszczak.
Rola Polski, przynajmniej na razie, ma się ograniczyć do szkolenia pilotów i zapewne wsparcia w serwisie samolotów. A kto przekaże mięsko, czyli same płatowce? Wydaje się, że pewnym kandydatem jest tu Holandia, która ostatnio zerwała kontrakt z jedną z amerykańskich firm na sprzedaż kilkudziesięciu F szesnaście, które miały zostać wycofane z ich armii. Zatem całkiem możliwe, że będą one przekazane Ukrainie. W kwestii samolotów do gry wchodzi również Szwecja, która poinformowała, że może rozpocząć szkolenie ukraińskich pilotów na swoich Gripenach. A to jest dość interesująca maszyna, ponieważ z jednej strony nie potrzebuje skomplikowanego serwisu, a z drugiej jest trochę łatwiejsza w obsłudze od F szesnaście. Jednakże Szwecja nie zapowiada, że wraz ze szkoleniami przekaże samoloty, choć oczywiście na razie może to być jedynie zasłona dymna. Także, proszę Państwa, dużo się dzieje i wydaje się, że do końca tego roku Ukraina będzie już operacyjnie używała F szesnaście. To jak tam? Cieszycie się? No i to tyle, ile dziś na Was przygotowałem. Dziękuję szczególnie tym, którzy wytrwali do końca. No, głos mi całkiem siadł, no ale liczmy na to, że w najbliższych dniach trochę się to poprawi. Zapraszam do subskrybowania kanału, no i do następnego odcinka. Hej!